Cześć, dziś pokażę Wam grę o nazwie Fabryka Piłek 3. Żeby zagrać w tę grę, potrzeba najnowszego Gadu Gadu 10. Link podam w opisie. Wiem, że każdy z Was wie, skąd ściągnąć Gadu Gadu, ale dla niektórych podam. Dobrze. Przeciągnij i upuść piłkę na narzędzie, którego chcesz użyć, aby uzyskać pożądany wygląd piłki na poszczególnych poziomach. No dobra, graj. Ja już grałem w to i przeszłem całą grę, ale musiałem zainstalować nowe Gadu Gadu i zacząłem od początku. Zagramy dzisiaj tylko do piątego poziomu, bo nie chcę wam pokazywać, co będzie dalej. Jak pokażę wam dalej, to zepsuję wam całą zabawę. No dobra, zaczynamy. To jest bardzo prosta piłka. Trzeba tylko pomyśleć. Powtarzam, to jest bardzo trudna gra logiczna. O, widzicie? Już się pomyliłem. Dobra. Pierwszy poziom za nami. No, to już cięższy orzech do zgryzienia. Tak, to jest pasek. To... No, powinno wyjść. Tak. Drugi poziom za nami. Teraz trzeci. To jest też bardzo prosta piłka. Trzeba tylko wziąć na czarno, okularki na biało. Mamy czarne już, mamy oczy. Bierzemy nosek, powiększamy dwa razy i mamy piłeczkę z głowy. Trzeci poziom za nami, teraz czwarty. To jest też bardzo prosty poziom. Bierzemy pas. Tak, tak. No i koniec. O! <laughs> Jednak się przeliczyłem. Widzicie? Jak to bywa? O. Już wiem, wiem już. Tak, o teraz dobrze. No. Taka prosta piłka, tyle kłopotów mi straszyło. Poziom czwarty za nami, ostatni poziom. Albo dobra, dam wam jeszcze jeden poziom. Tak dla satysfakcji. Trzeba zacząć od tego, że w pomarańczowe, jak dobrze pamiętam. Tak, teraz w czerwone. Bierzemy większe i w pomarańczowe. Tak. O, szósty poziom. Pamiętam, że to jest trudny poziom. Dobra, bierzemy ten pas.
I zdejmujemy. A nie. Ten pas malujemy. Dobrze. Ten malujemy. O, jest na środku. A! Źle zacząłem. Dobrze, bierzemy ten pas. Tak, malujemy. Lecimy. O, <laughs> nie wyszło nic. Widzicie, jaka ja jestem gapa. Dobra. Weźmy tak. Prawie. O, prawie. Jestem blisko. Teraz proszę, żeby wyszło. <laughs> Zepsułem całe. Widzicie? Jak to trudne jest. Pamiętam, że brałem tak. Teraz tak. O. Jest początek. Teraz chyba tak, tak. I wyszpachlować. Powinno wyjść. O, wyszło mi. Widzicie? Poziom szósty za nami. No dobra, dam wam tą satysfakcję i zagramy do 8. Do siódmego, przepraszam. Dobrze pamiętam, to trzeba tak, podlać, tak, tak i tak. No i wyszło. Poziom siódmy za nami. A poziom ósmy jest też łatwy, więc zagramy jeszcze sobie, żeby odcinek nie był zbyt krótki. Jak to się brało? Chyba ta... Nie, tak, czarny. Teraz okulary i buzia. Biało. Jeszcze raz chyba buzia. Nie, nie, buzia teraz nie, nie. Żeby nie zepsuć. O, nie, nie, to nie jest takie proste. Dobrze, jest rozdziawiona buzia, ale na biało musi być. A buzię dajmy. O, tak, dobrze. Tylko że teraz nie widać oczu. O, teraz będzie widać, dobrze. No, widzicie? Robiłem. O, tego to już nie przejdę, bo próbowałem z milion razy i nigdy mi się nie udało, więc... Na dzisiaj to koniec. Zachęcam do subskrybowania, dawania łapek i komentarzy. Dobra, cześć.